Rozbierają je tutaj na części i sprzedają. Kup książkę Ludzie Drogi i ciesz się podróżą przez Czarny Ląd. Wejdź na jaktodaleko.pl. Żeby wyjść z pociągu, trzeba pokazać bilet, w sensie z dworca. Jeżeli chcesz bez biletu, to musisz tam wcześniej było trzeba wyskoczyć, dało się. Nawet ja bym to był w stanie zrobić. Ale to wiecie, to nie o to w tym wszystkim chodzi, nie? Żeby tutaj tak biedny kraj robić na czarno. To są groszowe sprawy. Nie oszukujmy się. Te reklamy to wam powiem, że one robotę robią. Ja już na przykład mam ochotę się napić energetyka. Dwa bilety, mój koleżka jeszcze, tam jest kolega. Kolega, dawaj Ahsan. Ahsan się boi, bo 2000 taka by było trzeba zabulić, więc by był przypał dla koleżki. Co tam, dziku? No właśnie, dobrze, witamy w Chattogram. Południe Bangladeszu, moi kochani. Jak każde duże miasto, przy dworcu spokoju nie ma. Korki przeogromne, kochani. Jak ja na lotnisko, stąd na lotnisko mam jakieś 14 kilometrów. Nie jest źle, będzie trzeba wcześniej wyjechać, no bo korki. Kolega tu jedzie, ten się wpycha, tego obejdziemy, tego obskoczymy, tu obejdziemy, tam obejdziemy. No powiem wam, że trzeba uważać. Uwaga, kierownik idzie z drogi, śledzie, bo kierownik O kurde, ale by przejechał ciężarówką kierownika. Koleżka soki robi. Patrzcie, jak lata. Hypnotizing. Ja nie piję, sraka będzie. Słuchajcie, muszę powiedzieć, że tutaj w Chattogram jest o wiele bardziej gorąco niż było wcześniej. Naprawdę jest takie piekło, takie to powietrze jest ciężkie. Na szczęście na tej dzielni, gdzie będę mieszkać w hotelu, gdzie będę montować odcinki, jest dużo jedzonka. No i też bardzo dużo ludzi. O, powiem wam, że mam przesyt w ogóle Bengalczyków. Tego zaczepiania na ulicach. No trochę mnie to wycieńcza. Zresztą widać na odcinkach, jak często ludzie mnie zaczepiają. I jak często proszą o pieniądze. I jak często z tym trzeba się stykać. Taka jest rzeczywistość. Ile kosztuje biryani? Mordo? How much cost? Mordo, mordo, mordo. How much cost biryani?
Beef 180.
180.
80.
Okay, correct. Thank you.
Okej, trzeba zawsze cenę znać. Bo jak nie znasz ceny, to cię zrobią, wiecie co, na czarno. Wszyscy kupują co? Argentyna.
Argentina.
Argentyna, mistrzostwa World Cup, mistrzostwa świata, Argentyna jest.
Yeah.
Za Argentyną.
My favorite team.
Your favorite. Not Brazil.
Thank you, thank you.
Not Brazil. Regent Hotel. Pokój 609. Kierowniczy. Buty na zewnątrz mojej ziomeczka. Łazieneczka. Powiem wam, że chyba najlepszy standard hotelu, jaki do tej pory był w Bangladeszu. 31 zł nocka w przeliczeniu na złotówki. Bardzo czysto, bardzo czysto. I wchodzimy tutaj. A ktoś by zapytał, gdzie jest miejsce dla twojego ziomka? Moi drodzy, dzisiaj się rozdzielamy i zostaję ja tutaj. Tutaj będę montować. Koleżka jedzie już do domu. To jest najwyższy czas, żeby się już pożegnać, ale jeszcze pojedziemy na cmentarz i ja tutaj wracam i będę odpoczywać, działać, montować odcinki. A koleżka wraca do siebie, do stolicy i będzie też montował odcinek. Jak zmontuję ziomeczek odcinek, to podrzucę wam do obejrzenia, żebyście zobaczyli, jak wyszedłem na jego odcinku w jego kamerze na dobrą sprawę, bo tak w sumie ciekawie jest pooglądać, zobaczyć, jak człowiek chodzi sam, mówi do kamery z perspektywy kogoś innego. Więc zobaczymy. Moi drodzy, teraz zadokowaliśmy się tutaj, rzeczy zostawiliśmy, baterie są ładowane i zbieramy się na dość ciekawy cmentarz. Wiecie, że ja lubię cmentarze, więc zabieram was na cmentarz, nietypowy cmentarz. Ale musicie troszkę się wstrzymać z tym, jaki to jest cmentarz, dobra? Taka niespodzianka niech będzie. Thai soup, chicken corn soup, za zupę 150. Egg rice, fried rice 160. Kurczę, it's expensive.
Soft drinks. Yeah.
Soft drinki, soft drink 250, soft drink 40. O kurde, jaka marża. W sensie duża marża, ale to jest marża hotelowa, nie ma co się dziwić, to jest dwugwiazdkowy hotel.
Oh, this is
Kurde, jakaś opećkana karta.
paratha 15 taka.
Is good?
Special paratha, no, 5 taka more.
Is good? 5 taka more. Kolega przerażony. Chicken biryani 200. Chicken biryani 270.
Ah,
Co to jest ty? Chicken biryani 130 kosztuje.
beef biryani, beef biryani.
O kurde! Uhuhu, proszę bardzo, szanowni państwo. Jaka winda w dwugwiazdkowym hotelu w Kotogramie.
I kolega się załapał. Jest i on. Miejski zgiełk, siódemka. Ty, siódemka. Siódemka. Siódemka, pompuj mordo. Pompuj mordo, siódemka. To jest bezpośredni. Mordo, stój! Siódemka. Jak dziewiątka wygląda, uważaj, kur... Uważaj, kierownik biegnie. Siódemka, ten czerwony. Skubaniec. Może się uda. Zatrzymaj się, no, świrze. Dawaj, dawaj. Gonimy, ty. Żeby nie korki, to byśmy nie dogonili. No i kto szybszy? Kierownik szybszy. Mamy to. Mordo! Mordo! Dawaj, siódemka.
যাবে না, যাবে না।
Jesteśmy. Dawaj.
কমান্ডার মেম্বার কাকে খান, কাকে খান।
ভাটিয়ারি গাড়ি এখানে নিউ মার্কেটে পরে।
ওই নিউ মার্কেটে পরে বড়।
ওই স্টেশনের ওখান থেকে।
O!
হ্যাঁ, নামাই দাও।
Ale nie ten, co trzeba. O!
Wrong road.
Jesteśmy. Jedziemy. Ponoć nie jadą do celu, na cmentarz. Ale zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Moi drodzy. Ale koleżka się zadychał. Kierownika prawie przejechali. Powiem tak z obserwacji, że w Bangladeszu bieda jest na życzenie. Bo jak nawet będziesz robić głupią herbatę, sprzedawać za 10 taka, w takim malutkim kubeczku, to i tak zarobisz. I możesz stanąć wszędzie, na chodniku, na ulicy, gdziekolwiek i tak ludzie kupią. Aby słodka była. I tak ludzie kupią i tak zarobisz. Lenie tylko są biedni. I lenie chodzą tylko proszą o pieniądze, tak na dobrą sprawę. O kurde, jak stuknął. Kierowniku. Ktoś inny betel sprzedaje. Ktoś inny jakąś tam, nie wiem, jakieś snaki. Proszę bardzo, tam ziomeczek. Tutaj bieda jest, wiecie, z lenistwa tak na dobrą sprawę. Nie zarabiają kokosów, ale też nie wydają kokosów, więc trzeba też na to zwrócić uwagę. Nie można tego porównywać, że jak ja mówię na przykład, nie wiem, coś kosztuje 30 groszy. No w Polsce za 30 groszy to już nawet plastikowej reklamówki nie kupisz. Ale tego nie porównujemy do Polski, moi drodzy. Bangladesz to nie Polska. Bangladesz leży w Azji, a nie w Europie. U nas ten rozwój następuje dynamicznie, szybko. W przeciągu 30 lat, jak spojrzycie w tył, 30 lat wstecz, to zobaczcie, jak daleko Polska zawędrowała. Jak spojrzycie 30 lat wstecz z Bangladeszem, no to niedużo to się zmieniło, kierowniku. Siemandero. Kurde, kumpel. Podobny do mojego ziomka z gimnazjum.
A może to wiecie, reinkarnacja. Coś umiera w Polsce i się przenosi do Bangladeszu. Gdzie tam moja mordula? Ty? Jest tutaj. Dawaj mordo, ja tutaj obok ciebie usiądę. Tutaj, everything fine?
Yeah.
Pirate. Mordula wymęczony. Wiecie, że jak ludzie mnie pytają, na przykład skąd jestem, to ja mówię, że jestem Chińczyk. Po co przyjechałem, mówię, że złoto sprzedaję. Kiedy przyjechałem, mówię, że pierwszy dzień. No bo ile można tłumaczyć? Bo jak powiesz, że kilka dni, to wiesz, to gdzie byłeś, jak powiesz, że turysta, to co zobaczyłeś, czy się podoba. A ja mówię, że jestem, wiecie, przedsiębiorca, złotkiem obracam i jest dobrze. I wszystko się zgadza. Biały, złoto. Co ja ich będę wyprowadzał, jak to się mówi, z błędu. A mój kumpel się śmieje. On słucha i się śmieje. Świr jeden.
ওনাকে গাইড করতেছেন না?
Koleżka tu prowadzi. Najdroższy autobus w całej podróży po Bangladeszu. 60 taka. 60 taka to jest prawie 3 złote. Mój ziomek, Ashmal, zdziwiony jak nie wiadomo co. No ale jedziemy, no. Powiem wam, że ja jestem powiem wam, że jestem pod dużym wrażeniem, jak oni tutaj po prostu, wiesz, jeżdżą. Zawód kierowcy autobusu to jest naprawdę jak wajcha. Trzeba przyznać, że w lepszej kondycji są te autobusy, niżeli autobusy w Indiach. Po lewej stronie miejsce dla pań. Tutaj chłopaczki. Wbijajcie. Proszę bardzo, pytaliście, czy się kolizje zdarzają. Samochód zarysował autobus albo autobus samochód. Chwila, moment, jest policjant. Będzie rozwiązywana sprawa. Proszę odjechać. Zaraz zobaczymy, ale ryśnięty, stuknięty, no. Ja pierdzielę. O kurde. Gruba akcja, policjant idzie.
Twoja wina, nie twoja wina, nie twoja wina, nie twoja wina.
ডাইনে কাটতে লাও না, ডাইনে কাটতে লাও।
Mordo, my to chyba zmieniamy, change bus.
Yeah, we have to change.
Zmieniamy busa. Gruba akcja.
সামনে নাও, আরো সামনে নাও।
Gruba akcja. Idziemy popatrzeć.
সামনে নাও।
Patrzcie, już zbiegowisko.
হ্যাঁ, আরো সামনে নাও।
Zmieniamy. Dawaj, mordo.
কাগজ নিয়ে আসো।
Dawaj, szefie, my spadamy. Jak przystało na lokalnych, badajcie na to. Badajcie. Uszkodzenia. Czekaj. No jak szybko. Idę, idę, mordo, idę. Łapuj się, Jeffrey. Wolniej, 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 kierowniku. O kur. Ty. Zapłaciliśmy 30 po 30 na łepek w tamtym busie. Zrobił nas na ciemno. Chłopaki mówią, że powinniśmy za łepek 15 zapłacić. Oszukał. Śmieć. Znajdziemy gnoja. Ale będzie bite. Będzie bite.
So we come.
Ashmal, did you have in your life situation that somebody steal for you something? In the city or somewhere?
Yeah, in Dhaka.
In Dhaka?
Yeah.
What they steal?
They steal a small mobile from my mother's bag.
But you don't have any situation.
No, I don't.
Zobaczcie, przez tyle czasu tylko jedna sytuacja, gdzie okradli jego mamę. Ale mogę obstawiać, że po prostu może torebka była niedomknięta i nieuważna była. Ale na tak długi okres tylko jedna kradzież, no to jak na Bangladesz, malutko. Malutko. Dojeżdżamy do cmentarzyska wielkich łodzi, wielkich promów, wielkich statków. Wszystko, co się dało wyciągnąć, to chłopaki wyciągają z tych łodzi, tak żeby później można było sprzedać. Jeszcze 3,5 kilometra. 3,5 kilometra i docieramy do punktu docelowego. Nie wiem, czy się uda wejść. To jest trochę, wiecie, palcem po piasku pisane, bo tam jest ponoć zakaz wejścia, ale mówię do koleżki, ogarniemy. Z kierownikiem wszystko można ogarnąć i wszędzie, nawet w Bangladeszu.
Jeszcze kilometr i jesteśmy w domu. Ruszamy na podbój. Zapraszam. Tam dział z rurami. Obcięło się, przyniosło się tutaj. Tutaj obcięło się kawałki metalu. Teraz się zespawało. No i jest nowy wielki kawał metalu. Wszystko jest zrecyklingowane. Wszystko otrzymuje drugie życie.
Hello, come on, bro.
Salam alejkum. Wchodzimy na dzielnię. Wielka dzielnia. O kurde, tutaj chyba za szybko, ale to nic. Salam alejkum. Wchodzimy na dzielnię. Tam dalej skręcimy w lewo i będzie git. Zobaczcie, jakie wielkie połacie metalu wymontowane z pokładów statków i jak je przynieść. Oni to wszystko praktycznie własnymi rękoma ogarniają. To jest niesamowite. Ja jestem podekscytowany, powiem wam szczerze. I tego, co tam zobaczymy. Panowie, jaki tutaj biznes! Wy tutaj dobrze kręcicie biznes. Małe jakieś części, nieczęści, wszystko wykorzystują. Dawajcie, lecimy. Za mną drużyna. How many years is this business with the ship?
এটা তো অনেক বছর।
Zapytałem tego tutaj koleżkę Saida z tyłu, który idzie, jak długo już tutaj biznes ten recyklingowy związany właśnie z łodziami trwa. On mówi, że przez całe życie, ile tutaj mieszka, to całe życie widział tutaj rozbierane statki, więc no to już musi być naprawdę mega długo. Jaki most. Słuchajcie, jeszcze kawałeczek i jesteśmy na miejscu. Wchodzimy na dzielnicę Shipbreakers. Prime FSS Shipbreakers. Czyli to jest państwowy zakład rozbiórki łodzi. I już tutaj widzę, że ten zakład jest zamknięty. No i będzie trzeba się przebić jakoś tam do środka. Ja tutaj sam nie idę, tutaj z koleżkami. Zaraz, salam alejkum. Badajcie, ładujemy na partyzanta. Salam alejkum. Manager?
Can I come like 10 minutes?
10 মিনিটের জন্য।
Niestety nie zostaliśmy wpuszczeni przez bramę. I zobaczcie, to są łodzie, które przypływają tutaj. Ponoć 200 łodzi rocznie przybywa do Bangladeszu, tutaj do Chattogram. Rozbierają je tutaj na części i sprzedają. Wyciągają wszystko, co można tylko i wyłącznie sprzedać, moi drodzy. Bardzo często z różnych części kraju przyjeżdżają ludzie tutaj za pracą, ponieważ jak wiecie, w Bangladeszu jest 167 milionów ludzi, populacja ogromna, więc też jeżeli chodzi też o, moi drodzy, o konkurencję, żeby znaleźć pracę, dobrą pracę, dobrze płatną pracę rządową, to na dobrą sprawę jest ciężko, więc ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby dorobić. Pracują po 10-12 godzin, 7 dni w tygodniu. Bro, what is the salary per month in this place?
মানে এমনি এই যে যারা কাজ করে তাদের বেতন কেমন মাসে?
Ciekawe. Ciekawe, ile powiedzą.
বেতন ঠিক আছে 40, 50, 30।
Is 300 per month.
$300. It's not bad, but
একজন এক বেতন ঠিক নেই।
Oh, some people have like 1000, 1500.
$1500.
Yeah.
Niektórzy mają po 150, po 1500 dolców.
এমনিতে আপনি কেমন জানেন কেমন বেতন?
Po 1500 dolców.
Oh, there is too much. Like they start like who is labor, his pay like fee like 155
$150.
$50 per month.
Per month. No nie wpuszczą nas, szkoda.
DSP দিয়ে
Ale też zapytajmy, bo to jest, wiecie, to jest dość ciekawy case. To są tysiące kilogramów i jak oni wycinają taką ścianę i ta ściana odpada, no i załóżmy przygniecie kogoś, no to wiecie, o co chodzi.
জাইলে প্যারাটা আমি একটু দেখাইতে পারবেন?
Zapytajmy, czy zdarzają się wypadki.
বুঝান তাহলে আমি আরে they cannot say this.
There is some accident that people they die? Really? Siemandero! Uszanowanko nie wpuścili. Salam alejkum.
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
<laughs> Jeszcze raz, wszystko dobrze.
ভালো।
Dziękuję. Dawaj, mordo. Przywitali się. Nie ma czasu, chcę wam pokazać tą miejscówkę.
Yo, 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 right.
Bo Dziki prowadzi od drugiej strony. Zobaczymy, czy Dziki pokaże. Dawaj, mordo, pokazuj, pokazuj, dawaj.
Pulan, pulan.
Lecimy, lecimy. Wariacie. Gdzie my idziemy? My jakoś w ogóle takimi kątami idziemy. Czujecie to? Słuchajcie. Nie chcą wpuścić bramą? To wejdziemy bokiem. O kurde. Lokalni przewodnicy. Słuchajcie. Proszę bardzo. Jesteśmy. Mury, nie mury. Wchodzimy tu.
No nie. Chcieliście? Tutaj nie ma, że kierownika zatrzymają. Dawaj, mordo, prowadź. Nie chcą legalnie, to będzie na wpół legalnie. Panowie, cichutko, ciup, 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 nie? Ciup, ciup, żeby nas nie ten, żeby nas nie złapali. Dobra?
Your ship.
O, elegancko. I teraz, panowie, ja wam powiem tak. Panowie, teraz wejdziemy i zobaczymy, jak jest w środku, tak jest?
Yes.
Uwaga, bo tu ale błota, ja... No, zaraz zobaczymy. Mordo. Mordo, nie świruj, po cichu. Panowie, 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 cicho, cicho, cicho. Mordy, cicho, cicho, cicho.
Okay.
Mordy po cichutku. Dobrze jest, cicho, cicho, cicho. Patrzcie, ładujemy tam. Cicho, cicho, cicho. Zobaczcie, ile tam ludzi pracuje. Chodzą po pokładzie, ale to jest wielka jednostka. To jest jednostka, która pływała po wodach oceanu. Niesamowite. Oni to wszystko rozbierają na części pierwsze, żeby sprzedać. Niesamowite. Tam w ogóle są, nie wiem, co to w ogóle jest, jakieś takie kopuły. Szaleństwo. Ogromne. Panowie, cisza, bo kierownik zaczyna mówić. Sytuacja taka, że często jeden z członków rodziny, najczęściej najstarszy syn, najstarszy nie syn, tylko też ojciec, no syn albo ojciec, przyjeżdża tutaj robić robotę i w momencie, kiedy już zarobi pieniążki, najmniej tak jak chłopaki mówili, 150 dolców. No, Paweł, Paweł, ile można powtarzać? No właśnie. Jak już zarobi 150, no to wysyła załóżmy 10 dolców do domu rodzinnego, żeby wspomóc rodzinę. Jarek! Czego ty gadasz? No w kamerze normalnie ile można, no? Spokój, cisza, silent. Ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby po prostu dorobić i wesprzeć całą rodzinę. To jest tutaj znalezienie roboty, to jest chwila, moment, bo tutaj cały czas, no niestety ktoś doznaje jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, no i wypada z gry. Tutaj nie ma sentymentu. Naprawdę nie ma sentymentu. Bardzo łatwo można się uszkodzić ze względu na to, że blacha jest bardzo ostra. Tej rzeki nie mogę przekroczyć. Tutaj na ten teren też nie mogę wejść.
Hello.
Nie no, w ogóle całe miasto ze mną, no w ogóle ten. Jestem na tak zwanym pasie niczyim, ale ochrona stoi tam. No tak w sensie dziwnie, nie? <laughs> Ale powiem szczerze, że to miejsce robi naprawdę ogromne wrażenie. I jak sobie poczytacie, jest taki artykuł w języku angielskim on the Guardian. The Guardian, oni napisali tam w ogóle jakiś taki reportaż o gościu, który przyjechał z północy, żeby tutaj dorobić i utrzymać rodzinę. No niesamowite miejsce.
I feel that I cannot go there.
Excited.
That's why <laughs> I am really, really so sad. This is look like UFO.
Yeah.
<laughs> UFO.
What?
UFO.
UF, UFO. Może to jest obserwatorium astronomiczne jakieś, słuchajcie.
Too much huge. You cannot understand if you watch by YouTube or something. But if you look in the real life, this is too huge.
Huge.
ও, এইখানে যে অ্যাক্সিডেন্ট গুলো হয় এটা কি স্বাভাবিকভাবে হয়?
Accident হয় না তেমন।
স্বাভাবিক।
হ্যাঁ, স্বাভাবিক।
ও yeah, this normal.
This is normal.
হ্যাঁ, normal normal.
মানে কিরকমের অ্যাক্সিডেন্ট হয়? কিরকমের কি টাইপ?
মানে হাত ভাঙতে যায়, মানে পা পিছলে পড়ে যায়।
Oh, maybe he broken his hand or broken his leg like this.
Hand, leg.
Oh, this is rare.
This is rare. Die.
Yeah, die is rare.
That somebody die.
Yeah, this is rare.
Okay.
This
Medical আছে, হসপিটাল আছে।
Medical good.
Oh, there is a hospital.
হ্যাঁ হ্যাঁ, হসপিটালে হ্যাঁ সবগুলো আছে, safety.
Good.
Safety আছে অনেক।
No. Income is good.
মানে আমরা চলা
Income is good.
Yeah, if you follow the Bangladesh,
ওইটাকে তোলো। শিল্প বাণিজ্য দেশ
that's why this is the income is good.
Yeah.
পিপি জিনিসটা অনেক কম, যে পরিবেশের যে কাজগুলো হয় ওগুলো অনেক কম এখানে
জাহাজে
এত হতা হইলে আপনি আর আর ইয়েন বাড়া সেই এখন মানে
বাংলাদেশে।
What he say?
এনে দৃশ্যগান মানে cyber লাই
He says that like the salary is good, but the for the environment protection is low.
Low. Do you want to work there? Guys, do you?
আপনি কি এই জায়গায় কাজ করতে চান কেউ?
এই তো হ্যাঁ, আমি করি।
করে করে করে।
He is working there.
You working there?
Yes, cutting.
You cutting?
হ্যাঁ,
আবার দুর্ঘটনা হয়, এটা দুর্ঘটনা তুমি কাটো, দুর্ঘটনা কম হয়।
Okay. Koleżka tam pracuje.
ভাই ওই জায়গায় যাওয়া যাবে কেমনে?
ও এখানে বড় বড় বগলা, এটা মাদামি নামতে হবে আপনাকে।
ওইখানে আপনার ওই দিয়ে ওদিকে দিয়ে যাওয়া লাগবে।
মাদামি নামতে হবে। অনেক সুন্দর তো।
প্রতিদিন কতক্ষণ কাজ করেন?
এদিকে আর আছে ঘন্টা
12 ঘন্টা।
ও 12 hours.
12 hours.
কত টাকা পান? Okay, 12 hours work they earn like $5.
এদিকে এদিকে এদিকে।
$5 for 12 hours. O kurde. How old are you?
24।
24. No moi kochani, co? Co ja wam powiem? Ile udało się pokazać, to się udało. Mam nadzieję, że materiał poszerzył wasze horyzonty. Przyznam szczerze, że no było takie, wiecie, takie jak to się mówi, na strzał. Patryk, Marek, cisza. Nagrywamy teraz, cisza. Ja bym powiedział, że to są tak zwane wysypiska świata. Wysypiska w kontekście nie tylko w Bangladeszu. Są w Indiach takie miejsca. W Pakistanie jest chyba największe na świecie cmentarzysko takich łodzi. Ci ludzie muszą sobie z tym radzić, ale to w jakimś stopniu napędza lokalną gospodarkę, ponieważ dzięki tym łodziom mogą dłubać sobie przy tych łodziach, sprzedawać te materiały. Więc kraje bardziej rozwinięte nie muszą się martwić składowaniem tego, a kraje Słabiej rozwinięte jak Bangladesz mają z tego korzyści finansowe. Tyle. Kolejny koleżka. Łapeczka, jest dobrze. Idziemy dalej. Moi drodzy, pamiętajcie, że to wszystko jest na granicy, na bardzo cienkiej granicy. Na bardzo cienkiej granicy. Patrzcie, co tutaj koleżka ten co?
You take, you take.
You take, you take!
Take money.
Money!
Money, no, no, no money, no money, no money, no money.
Money! No. I teraz pamiętajcie jedną rzecz, to jest bardzo mocno na granicy prawa, na granicy wszystkiego. Nie powtarzajcie tego. Nie powtarzajcie tego po mnie, bo ja jestem kierownik. Wiecie, mnie się problemy nie mają. Kłopoty w podróży. Nie no, świruję i mają się, ale nie powtarzajcie tego. Pamiętajcie, że tego typu akcje to są akcje na skraju mataczy, to my Polacy. No i koniec, kropka. Elo.
Ah!
Ashmal, say for our new friends big thank you for this trip.
Yeah.
It was very amazing trip.
ও ভাই, তোমরা সবাই আমাকে অনেক হেল্প করছো, এই কারণে আপনাদের অনেক বেশি thank you দিছে।
ধন্যবাদ।
অনেক ধন্যবাদ। আর জায়গাটা অনেক সুন্দর
Shukriya.
শুক্রিয়া।
ছিল।
Shukriya, guys. I nawet dziewczyny przyszły. Cześć dziewczyny. Shukriya, guys. Trzymajcie się szerokości. A kolega robotę lokalnie robi? Co? No właśnie. Bye bye! Five! Five! Moi drodzy, z Ashamem ostatnia kolacja. Asham jedzie w swoją stronę do domu, ja jadę w swoją stronę do hotelu montować i się tutaj właśnie rozdzielamy. To jest nasz ostatni posiłek. Wbijajcie do Ashama. Asham, what is the name of the channel?
A Bangladeshi traveller Ahsan Al Hisham.
Allah Hafiz.
Allah Hafez.
Thank you, Asham. Bye bye.
Yo, good bye.
Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę.
Cricket.
Nie, dzisiaj nie w krykieta, zostawcie łapeczkę, moi drodzy.
Short pitch.
Kto nie subskrybuje, czekajcie, ale poczekajcie.
Our cricket field.
Kto nie subskrybuje, niech ten zasubskrybuje, moi kochani. Wszystkiego dobrego. Bye bye!